Postanowienie Najwyższego Trybunału Ziemi. Jeśli ktokolwiek na ziemi lechickiej używa numeru niewolnika, PESEL, jakikolwiek domniemany stróż prawa, karze, uprowadza, zatrzymuje żywą istotę, zostanie w trybie natychmiastowym wygnany z ziemi. Jeśli jakikolwiek domniemany stróż prawa nie zna konstytucji i ją łamie, jest bezwarunkowy zamach stanu i kara śmierci w tu i teraz. Jeśli ktokolwiek na ziemi lechickiej łamie prawo uniwersalne, naturalne i prawo zwyczajowe, zgodnie z wszystkimi postanowieniami, nakazami i dekretami, zostaje w trybie natychmiastowym aresztowany i na wieczność wygnany z ziemi. Każda istota, która została uświadomiona tymi dokumentami, bierze pełną indywidualną odpowiedzialność za wszystkich w swoim świecie. Tym samym wszyscy komendanci, wszyscy generałowie, którzy już otrzymali te dokumenty i otrzymywali je od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bierzecie pełną indywidualną odpowiedzialność za wszystkich swoich podwładnych, nie informując ich o stanie faktycznym pracy dla okupanta ziemi i współudziale w zorganizowanej grupie przestępczej o charakterze zbrojnym i terrorystycznym z głową organizacji Andrzejem Dudą. I bierze pełną indywidualną odpowiedzialność za wszystko, co czyni. Postanowienie w życie wchodzi pierwszego czerwca, kiedy właśnie jest ogłoszone. Nie jak wasze dzienniki ustaw, które nigdy nie były ogłoszone, bądź w dniu ogłoszenia stały się nieważne, bo tylko zostały ogłoszone na jeden dzień. Tak, i pracujecie dla okupanta ziemi, korporacji U S A Poland Republic of, zarejestrowanej w Stanach Zjednoczonych, która w dokumentach przesyłanych ma udowodnione utrzymywanie systemu niewolnictwa bezpośrednie, handel dziećmi i niewolnikami, eksperymenty medyczne i wojenne, za co każdy z was, pracownik tej korporacji, ma bezpośredni udział i współudział i odpowiada indywidualnie, obciążając siebie i swoją rodzinę, czyli ród, do siódmego pokolenia w linii prostej.
Jak zawsze z wdzięcznością i w pokorze serca czyta i mówi naczelny regent i komandor ziemi lechickiej Przemysław Jan Paweł Piotr. Dla siebie i całego świata. Jam jest.